Dzień dobry, witam bardzo serdecznie was wszystkich, moi drodzy rasiści, piękni wy moi. Patch 3.1, na tym patchu będzie rozgrywana Ashan Arena 4. No i co mogę wam więcej powiedzieć? Zajebiście, w końcu mamy patcha po pięciomiesięcznej przerwie bodajże, nie licząc łatki. I nie wiem, czy ktokolwiek to zauważył poza mną, czy jestem schizo, ale Ashan Arenka trochę nam umarła względem obecności ludzi. Mimo że celebrowaliśmy niedawno 2000 członka, hehehe, w naszych skromnych progach, to ilość graczy w porównaniu do poprzedniego roku, w poprzednie lato jest znacznie mniejsza. Tak na oko z 20 paru ludzi gra regularnie aktualnie arenki od jakiegoś czasu. Co w sumie po moich materiałach z Ashan Areny mogliście też zauważyć, że bardzo często grałem z takimi osobowościami. Osobnik brzmi w sumie trochę negatywnie. Z takimi osobowościami jak Witchfind, Kacper, Chaos 333. Tacy zawodnicy naprawdę bardzo często szukają gier ostatnimi czasy i bardzo ciężko znaleźć kogoś innego. Przynajmniej w takich porach jak 12-18 to oni naprawdę są aktywni. Dobra, mniej takiego gadania. Ashan Arena Patch 3.1. Let's go! Naprawa błędów, opis nagolenników, błędna ilość expa, opis kamiennych kolców i u wielkiego druida, opis Alaryka, błędna nazwa jednostki, opis Ylai, błędna nazwa jednostki, wybuchających ciał, naprawa maskowania pól w podziemiach. To są po prostu bugfixy, które ja skipnę, nie jestem adminem, nie interesują mnie one. Zmiany ogólne. Kapliczka resetu statystyk. Od teraz możecie podejrzeć drugie rozdanie waszych statystyk, a następnie zaakceptować je płacząc 4000 golda lub je odrzucić. To jest coś, o czym Świerszczu już mówił na streamie i wielokrotnie ja poruszałem tą kwestię, kiedy wychodził patch 3.0 oraz łatka do tego patcha, że była kwestia pomniku, który miał stać na strefie początkowej, w której jeżeli macie kiepski rozwój statów, co bardzo często na przykład na takim Kraśku się wielu graczom zdarzało, to miała właśnie powstać taka kapliczka, w której mogliście za 4 koła golda zresetować te staty. I jak jej nie zobaczyłem na patch 3.0 i przez 5 miesięcy nie widziałem tej zmiany, to już myślałem, że jestem schizo. I bardzo często zdarzało mi się, że wchodzę do ćwiercia na streama albo na odcinek i piszę: halo, gdzie kapliczka resetu? Gdzie kapliczka resetu statystyk? I niektórzy mi mówili: Pajk, co ty pierdolisz? A ja nie jestem schizo, przysięgam, nie jestem szalony. Był ten temat poruszany. I co? Miałem rację. Jest to zmiana, która się bardzo przyda wielu osobom, które rozwój no dobra, nie przeklinajmy aż tak bardzo. Które miały bardzo pecha w rozwoju bohatera. Na przykład, jak chcecie zagrać sobie, załóżmy Haven pod światło i dostajecie rozwój 9911 takim Alarykiem. Co się mi kiedyś zdarzyło. Nie pamiętam, czy na odcinku, czy na streamie, ale miałem taką sytuację na pewno.
Taka kapliczka w takiej sytuacji byłaby majsterszyk, żeby sobie zresetować te statystyki. Czy też w drugą stronę, kiedy chcecie sobie zagrać jakiegoś destrokraśka, a rozwój wam mówi 8 ataku, 5 obrony. Jest to na pewno feature, który był nam potrzebny. Jestem jego fanem, jestem jego wiatrakiem. I lecimy do następnego slajdu. Zmiany ogólne. Atak balisty został zmniejszony z 18 na 16. Jestem wobec tego szczerze sceptycznie nastawiony. Według mnie balista nie jest jakaś broken, ale to jest... Punkt siedzenia zależy od punktu widzenia, czy tam odwrotnie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ja nigdy jakoś nie lubiłem balisty, bardzo rzadko nią gram, bo według mnie łatwo ją skontrować. Matchupy, w których balista jest naprawdę silna, to jest głównie w orka. Można też się tłumaczyć, że przeciwko frakcji, które nie mają magii destrukcji jako priorytetyzowanej magii w swojej gildii, to na nie balista też jest spoko, ale na przykład widzieliście to na ostatnim odcinku, jak grałem Bugrykiem. Czy to był Bugryk? Kurczę, grałem w kogoś, kto grał taczkę jako ork i byłem Havenem. I po prostu otworzyłem gierkę zimnym kręgiem. Jeszcze miał wtedy namiot swoją drogą. Rozwaliłem mu namiot i balistę. I na czacie otrzymałem AHXD, GG i wyjście z gry. Także... Nie, ostatni odcinek to ja byłem balistą Godrykiem, ale miałem taki scenariusz niedawno, chyba z 4 dni temu, może z 5. Dobra, chrzanić to. Po prostu uznałem, że to nie jest warte odcinka, że walka powstała i wytrzymała dwie akcje. Tak naprawdę krzyk bohatera przeciwnego, potem mój krąg, XD na czacie i wyjście. To takie gry, nie róbcie tak. Grajcie wszystkie gry do końca, nawet jeżeli nie wygląda to dobrze. No chyba że już rzeczywiście jest jakiś taki stomp stomp, że wchodzicie do gierki i oponent wam zabija 8 staków z 7 możliwych. To wtedy jeszcze zezwalam, ale grajcie gry do końca, bo to nie jest satysfakcja. A już na pewno nie na unrankedach. Na unrankedach trzeba się bawić. Kopium. Poziomy szału. Teraz widać, jakie bonusy otrzymują jednostki po wejściu w opis. Fajny adjustment. Nie trzeba klikać w kropelkę przy logach w bitwy. Osłabiający cios. Obniża atak obrony o 3, wcześniej o 2. Za każdy cios. Baza. Akurat coś takiego na Fraksie istnieje, ale na Fraksie jest to obrzydliwie broken, bo robiło to minus 7, minus 7, dostało to nerfa na minus 5, minus 5. Ale jestem wielkim fanem tej mechaniki i bardzo się cieszę, że to zbuffowali. Combat Necro górą. Zdobędziemy Ashan Arenę 4, uwierzcie mi. Od teraz na ścieżkach znajduje się o jeden mały artefakt mniej. Czyli jest 5 artefaktów na ścieżce teraz, że dwa małe, dwa średnie i relikt.
No tak to interpretuję, no to musi tak być. Prawa ścieżka... No way, prawa ścieżka Mentioned! Jednorazowo można zresetować czary z fontanny za 2000 zł. No, to wymaga od was naprawdę perfekcyjnego rozwoju, bo dla przykładu chcecie pójść sobie do tego ołtarza za 4 koła golda. No i potem macie złoto, żeby kupić sobie czary, a jeszcze możecie chcieć zresetować sobie czary, bo są na przykład kiepskie. No to wtedy prawej ścieżki nie bierzecie. No okej. Kolejny dodatek do prawej ścieżki, który sprawi, że i tak nic z nią nie zrobimy. Zarąbiście. I tak na niej nigdy nie byłem. 28 nowych pól bitew. Jest, ćwierć się flexował, chwalił się, że robi nowe pola bitew, straszył nas wszystkich, my w jednym wielkim przerażeniu trzęśliśmy się w obawach, że to nastąpi. Mamy 28 nowych pól bitew. Santa Magistri, mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Zła jest taka, stworzył je. Dobra jest taka, może nie będzie zimowej. Obrona, 8... Jest buff do ataku na następnym slajdzie? What? Why? Obrona już jest znacznie silniejsza od ataku. Dlaczego? Nie, tutaj potrzebuję jakiegoś eksperta, który mi to wytłumaczy. Zaawansowana obrona ma 16% redukcji obrażeń, ekspert atak ma 15%. Zaawansowany def już neguje ekspert atak. Dlaczego to zostało buffa? W tym momencie zaawansowany atak przegrywa z zwykłą obroną. No w sumie nie przesadzam, tak jest. Czemu? Jaki jest cholera powód tego? Rozumiem, że gry są za szybkie, ale... A, whatever. Niechaj będzie. Logistyka dawała 3 małe artefakty. Teraz podstawowa mały, zaawansowana mały, ekspert duży. Czyli na trzecim slocie jest duży artefakt. Skibidi. Wracamy do gamblingu, chłopaki. Mamy to. Może jeszcze przeczytamy nowe perki. Bo trzeba trochę tą logistykę rozbudować na niektórych frakcji. Gamba górą! Zmiany ogólne. Wichura, zmiana miejsca od teraz znajduje się w gałęzi wychodzącej z mistrza łask. Zarąbiście! Dobra zmiana, chłopaki. A w końcu. Wreszcie dobra zmiana. Wichura jest toksycznie broken spellem, który wychodzi z najsilniejszego według mnie mistrza, bo wychodzi z haste'a i prawki. Mistrz łask jest okej, ale to do takiego kontrolnego gamingu. Mistrz odwołania jest dobry, bo to jest deflekty i wytrzymka. I Wichura nie miała prawa wychodzić z najmocniejszego perka, jeżeli chodzi o mistrzów w świetle. I to jest bardzo dobra zmiana, fenomenalna wręcz. Approved!
Mistrz życia zapewnia czar wskrzeszenia umarłych. Akademia nie otrzymuje tej zmiany. Like. Jebać Akademię. Dobra robota, chłopaki. W sumie nie zmieni to za wiele, bo głównie się nekromanci decydują na tego perka, a nekromanci chyba wszyscy zaczynają z wskrzeszenia umarłych, albo jestem schizo. Nerf na wraźkę. 3579 na 3578. Okej. Znaczy, ja bardzo lubię wraźkę. Lubię ten czar, jest piękny. Żałuję, że to nerfią, ale jest to zrozumiałe. Minus 9 defa na ekspercie. Na minus 8 może to nie jest aż tak odczuwalna zmiana, ale jest. Hipnoza, czas trwania. Nerf. Nice. Czyli na 10 SP trwa turę, a nie dwie przykładowo. Nice. To jest dwukrotny, to jest mocny nerf. Bardzo dobry nerf na hipnozę. Że skalowanie jest zmniejszone ponad dwukrotnie na wczesnych poziomach. Dwukrotnie jest znerfiona na ekspercie. Patrzcie, bez to z woluminem tylko. Ale to głównie tylko na ekspercie patrzymy. To jest dwukrotnie osłabiona hipnoza. To jest bardzo dobra zmiana. Jestem hejterem roku. Hejter jest według... Hejter, tak to powiedziałem. Magia mroku jest według mnie najsilniejszą magią na Ashan Arenie aktualnie, a drugim miejscu jest światło. Można się kłócić, że to się naprzemiennie wypycha, że raz światło, raz mrok. Ale te dwie gildie są aktualnie w porównaniu do śmiesznego Destra i tego tam drugiego zielonego, którego nikt nie lubi. Są superior aktualnie, więc... Jeszcze tylko grupówki zmieńcie i będę zadowolony. Pierścień odwołania wypada z puli dostępnych artefaktów. Trwają prace nad jego nową formą, którą zobaczycie w następnej łatce. Okej, czyli usunęli pierścień odwołania. A szkoda. Wbrew pozorom pierścień odwołania nie był jakiś useless. Można było go mieć na wszelki wypadek. Mimo że Summon jest aktualnie najgorszą magią, według mnie. To można było go mieć. Bo był takim trochę autowinem. Mogłeś go mieć, mogłeś go nie mieć, kropka. Kropka. Kropka i jeszcze raz kropka. Idziemy dalej. Szeregowy nerf -1 do obrony. Spoko. Kusznik zmiana Rolex 2.7 na 2.8. Gryf królewski traci 1 obrony, ale zyskuje 1 ataku. Approved. Mroczny kapłan traci teleport, zyskuje 6 pocisków, spowolnienie zaawansowane oraz zaawansowane cierpienie. No ogranicza to potencjał agresywnej przystani. Jest to też na pewno nerf w matchupie na orka, bo ork bardzo często w tym matchupie rozbija mrok. No ale ma to sens, że mroczny kapłan się magią mroku bardziej zajmuje.
No dobra. Cóż mogę powiedzieć? Spowalniamy tempo gamesek. Ma to sens. Laszlo plus 6 zbrojnych. Tak jest! Uratowaliśmy go! Łysy! Jesteś najgorszy! Brawo, Laszlo! Anioł Stróż zmienia lokalizację na Mistrza Gniewu. Wreszcie! Sikala Fon! I teraz możemy grać Mistrza Gniewu w Anioła Stróża, a nie musimy brać jakiegoś pieprzonego Mistrza Łask po to. Baza! Dobra zmiana, bo to nie miało sensu, że dajecie swojej arszy jedno wskrzeszenie więcej, a Serafowi maksymalne rolki od mistrza, który wam daje masowo maksymalną rolkę. To było totalnie bez sensu. I to jest dobra zamiana miejscami. Dobra, Inferno. Arcydiabeł traci aurę odwagi, 5 ataku, 1 prędkości, ale zyskuje falę płomieni. Dostaje Flame Wave'a, czyli to, co posiada ognisty grubas. Biedny Greedy Diabeł z każdą chwilą jest coraz gorszy. Może jakby mu tego 5 ataku nie zabierali, to to aż tak by nie zabolało, ale okej. Aura odwagi, jak widać, się przyjęła. Dwukropek O, niesamowite. Dla mnie to była trochę zmiana z kutasa wtedy, ale ta ma więcej sensu, tak wbrew pozorom. Dobra, zobaczmy dalej. Ogólnie Inferno, wybuch many, od teraz wychodzi z płonących ogni. Okej, zapłon zamienia się miejscami z tajemnicami zniszczenia? Czyli możecie teraz jako Inferno mieć zapłon i ognisty gniew, dobrze widzę? Jakby to wygląda absolutnie powalenie. W sensie, cieszy mnie to, bo ja jakbym miał już grać demonem, to grałbym pod Destro, bo hejtuję mrok, ale wow. Ignite plus ognisty gniew w jednym buildzie. Damn. To wygląda naprawdę silnie. Dobra, lecimy dalej. Zdeprawowana ziemia nie wymaga bolesnego ciosu już Inferno. Nowa specjalizacja. O! Dobra. Traci dotychczasowy bonus i zyskuje specjalistę od czartów. Czarci Lord zyskuje grad meteorytów oraz 10 many. Czarci pomiot atakuje atak klątwą oraz 3 do ataku i obrony. Spoko. Mamy to. Przyjęła się petycja, żeby Uselessik dostał gradziki. To nie są na podstawce, nic nie zrobią, ale mamy to. Mamy z pierwszego w tym patchu specjalistę, który się specjalizuje, a nie daje random staty generator. Nice. Dawać dalej. Dobra, Fajzik. Nerf specjalizacji. Obrażenia od wrażliwości zmniejszone plus zmiana wzoru działania. 12 plus level podzielić na 2 razy 24 na 12 plus level razy 11. Dla 16 poziomu będzie to 204 na 188. No okej, znerfili wreśkę Fajzowi.
Arcymag, zmiana ilości many. 5 many więcej. Nie, znerfili, przepraszam. 5 many mniej. Jeden fiścik mniej overall w dłuższej gierce. Mag bitewny, traci oczyszczenie, zyskuje cierpienie na poziomie eksperta. Dlaczego on ma cierpienie na poziomie eksperta, a mroczny mag na zaawansowanym? Fuck you, N-word. 5 gniewu podstawowy na zaawansowany, plus 1 ataku, plus 1 do min-max rolki obrażeń. To jest bardzo duży buff na magusia bitewnego. Taki ogromny, no wiadomo, ten sprawia, że macie czary tańsze, ale to jest bardzo duży buff na magusia bitewnego wbrew pozorom. Czy też wiadomo, zależy od sytuacji. Klęzik w Gamesce na mrok był naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajny, był świetny. Ale to nie są zmiany, które można hejtować. Dobra, Raksha. Nowe statystyki. Plus 2 do ataku, plus 3 do obrony. Rolki zmienione na 24-31, na 22-33. Okej. Czyli dostała więcej combat statu i benefituje z boskiej siły. Bardziej. Bo zmniejszyli jej minimalną rolkę o 2, ale zwiększyli maksymalną o 2. Czyli jest taka bardziej gamba względem damage'a, jaki zada bez boskiej. Raksha Raja, minus 100 do inicjatywy. Wow, w końcu nerficie tego syna, który kieruje tą frakcję na wszystkich swoich ramionach. Dziękuję. Dobra zmiana. Minus 100 inicjatywy. Czy to wystarczy? <coughs> Wbrew pozorom też nerfi śmigło o taką samą ilość inicjatywy, więc damy radę. Nahejstowana, śmigłowana Raksha Raja nie będzie aż tak paska dominować. Będzie dominować nadal, ale nie aż tak. To po prostu będzie dominacja, a nie nominacja paska inicjatywy, jeżeli rozumiecie, o co chodzi w tej różnicy. Mam nadzieję. Tytan burz, już chciałem już tytanów. Moc burzy zwiększona, było 2 razy ilość tytanów, jest teraz 3 razy ilość tytanów. No i bardzo dobrze. Na frakcie to też jest pobafowane. Tak samo ten piorunek tytanucha jest zbafowany do bodajże 45 razy model, czy jakoś tak. Steel. Dobra zmiana. Sylvan. Talent magiczny. 2% większa szansa na to, że wypadnie, kosztem 2% że szczęścia. <laughs> Mój głupi, bezrobotny bolid. Właśnie, zobaczymy, co z Sylwanem zrobimy. Driada, Let's go! Driadusi, Bafusi. Wjeżdżamy w pierwszej na pewno. Dobra, rolki zwiększone z 2.2 na 2.3. Wielki łowca, obrażenia z 6.9 na 5.10, przesuwanie za pomocą strzał ochronnych o 5 setnych zwiększonych względem tego dystansowego basza, o tak to nazwę.
No. Sylvan pod boską siłę. Tutaj na razie dostaje ciekawą zmianę, bo to jest podwojenie rolek w tym wypadku. Tutaj bardzo duży chyba, zaraz zobaczymy po kolejnych naciskach, ale po pierwszych dwóch jednostkach tu trochę pojawia się nacisk na tą boską siłę w Sylwanie, który ma swoją drogą sens, bo jednoróg, smok i end, dziki end, wściekły end, mają naprawdę olbrzymie rolki. Arcydruid obrażenia 9 na 13, no minus, no kolejny nacisk na boską siłę. Kolejny wielki nacisk na boską siłę. No tutaj Sylvan dostaje takie zmiany, w których jak nie gracie światła pod boską siłę, to dostaniecie na dziurę od sufferingu. Nie, weaknessu, przepraszam, od weaknessu. Tiru, zmiana specjalizacji. Zyskuje druida, który zyskuje cechy obu druidów i bierze lepsze statystyki z każdego ulepszenia. What? What? Czekaj, co? Nie rozumiem. Jak to ma działać? Autentycznie nie wiem, jak to ma działać. Że to będzie... Czekaj. To będzie tak, jak jest konwertowanie awatara na Fraksie, że kupicie jakiegokolwiek druida i go wam skonwertuje na jakiegoś specjalnego druida, który ma po prostu lepsze od tego i lepsze od tego i sklejone w jedno? Taki ultra druid? Nie wiem, jak to nazwać. What? Totalnie tego nie kminię. Jak to ma działać. Dobra, dostaniemy Tiru, zobaczymy. Ulepszona maga, nie, mana nie wymaga impregnowanej strzały, po prostu wywodzi się z Mistrza Gniewu. No, ulepszona mana na Sylwanie względem droidów pod kręgi była mocna. I szczerze, nie wiem, czy to jest dobra zmiana. Sylvan jest naprawdę w dupnej sytuacji, bo wcześniej to robiło się tak, że mieliście Mistrza Gniewu, Wichurę, impregnowana i dopiero jest ulepszona mana. Z tym to rzeczywiście mogliście robić niezłą siekę druidem. No ale teraz to... Dobra, zobaczymy, jak sobie Tiruriru będzie radził. Tiru meta, może skoczy na S-tier chłopak. Gilraen plus 6 tancerzy. Tak jest! Poprawiliśmy opis szczęścia elfa. Hurra, tak jest! Gilraen ulatowany. Tak jest, udało się go uratować. Kurwa mać, gdzie jest więcej moich fajnych specjalistów? Władcę fajnie zrobili. Dobra, fajnie. Całkiem nieźle zrobiliście władcę. Czemu on nic nie dostał? To tak ciężko dać Winddancerowi double attack, tak jak jest na Fraksie, żeby był broken i nie dało się grać. Tak, to jest jakby co żart. Jestem absolutnym hejterem tego, że Wind Dancer na Fraksie posiada podwójny atak. Grać się na to nie da. W szczególności jak na Gilraena walczycie.
Czarny jeździec, umiejętność atak w szarży z 45 na 50. Jest to zrozumiała zmiana, bo ten nerf był fatalny, znaczy fatalny. Na poprzednim patchu była wielka meta czarnego jeźdźca, bo on ma większą inicjatywę od posępnego jeźdźca, więc on po prostu zawsze wjeżdżał w pierwszej. Plus śmigło zadawało bodajże 80% całkowitych obrażeń i robiło gigantyczną robotę. Znerfili to na 45%, nie opłacało się go grać. Buff na 50 nie zmieni wiele, przynajmniej ja tak uważam, będę wolał w Combat Lochu nadal brać posępnego, bo to jest nadal gamba tego, że weźmiecie jaszczura, który skasuje jakiś unit w szarży, a on nie zrobi aż tak wiele tymi 50% obrażeń, no chyba że gracie bardzo high attack build, jesteście Zorgalem i macie do tego jeszcze, załóżmy, zimną stal. I oponent nie ma defa, ale def dostał buffa, więc dupę. To musi być naprawdę rzadki scenariusz, którym bym chciał go brać. No poza byciem defensywnym. Okej, Forteca, pancerz runiczny, czyli ta tajemna zbroja z Summonu dostaje plus 12 SP zamiast plus 8. Baza, buffujmy summon, zgadzam się, najlepsza magia w grze. Podoba mi się swoją drogą jakość tego obrazka, tylko dlatego, że przez to, że jest rzadki, że tak to ujmę, to pewnie w internecie nie da się znaleźć jego dobrej rozdzielczości. Tak jak tutaj macie do porównania z podstawowym summonem. O tak jest! Szansa na summon 2% dla fortecy. Forteca uratowana. O Jezu, nienawidzę tego talentu. Oszczędne runy teraz przywracają wam za każde tapnięcie runy. Zamiast 0,3 razy wiedza, ilość many to 0,4 razy wiedza. Ja tego talentu tak nienawidzę. Mam pieprzone PTSD po gierce na Branda, który grał światło, miał do tego tap runy i wcisnął sobie jeszcze odświeżanie run w buildzie. I po prostu nawalał 24/7 odświeżenie run, rezurektował sobie jednostki i jak nie miał po co sobie rezurektować jednostek, to nawalał sobie wskrzeszenia z tego, jak nie udało mu się jak nie miał już surowców, żeby wskrzesić daną jednostkę, to nawalał rezurekty ze światła. Ja zabiłem w tej... To była walka Inferno na Kraśka. Ziomek zabił mi dwie armie Inferno. Ja mu zabiłem trzy armie krasnoludów. To jest peak. Ten talent jest peak cancer. Jestem jego naprawdę wielkim wrogiem. Kolejny powód, żeby jebać Kraśki. Jebać Kraśki. JK. Twierdza. No i proszę bardzo, nerfy Gotaja. Nerf specjalizacji, a to już przypadkiem tego nie znerfiliście z minus 3 na minus 2 i teraz na minus 1? Dobra. I mean, nie oszukujmy się. Gotaj jest meta broken. Przez to, że nie wymaga dużych pokładów many, to nawet na demona da się nim krzyczeć. I jest po prostu permabanowany. Czy znerfienie to zmieni?
Jeżeli nie zobaczymy jakichś ciekawych zmian do bohaterów twierdzy, to nadal nie będzie lepszych alternatyw do banowania, no bo macie Garunę, nie chcecie na nią grać z reguły, w szczególności jako Inferno. Kurok jest średni, ale fajnie jest mieć na start ten szał, który zneguje całkiem niemałą część obrażeń. Gota jest po prostu zawsze wybieralny. Urgatka przez 20% Magic Resistów, no jak chcecie grać jakąś magiczną frakcją, to chcecie ją wywalić. Znaczy jak jesteście magiczną frakcją, to chcecie ją wywalić w sumie. No nie macie tak naprawdę większej konkurencji dla Gotaja Hana, ale zrozumiały nerf, reasonable. Szczęście barbarzyńcy redukuje teraz 25% obrażeń od magii zniszczenia, kiedy pozytywne macie szczęście. Okej, niech będzie. I tak nie wydaje mi się, żeby wiele osób to brało. Większość osób jak już bierze laczka na orku, to albo po 15% resa, albo po tego, po Soldier Lucka dla Maulera. A ja Maulera nie lubię, więc nigdy tego nie robię. Redukcja obrażeń strzału minus 5% redukcja obrażeń na każdym poziomie. Spoko. Czyli jest 50, 55, 60, bo jak dobrze pamiętam jest 55, 60 i 65. A, jeszcze 70 na tym. A, w wściekłym szale. Czyli jest 50, 55, 60, 65. Okej. Goblin Plugawiec. Rolki zmienione z 1.3 na 2.2. Jakby nadal jest lepszy od Trapera i w tym momencie Weakness go nie kontruje. A i tak ork w większości matchupów na mrok chce rozbijać mrok, więc chuj w to. Znaczy, zacznijmy od tego, że buff na kopniaka goblina to był błąd. Czy zmienienie to na 2-2 nas uratuje? No zamiast kopniaki za 2, 4, 3, 5 na siorze mamy 4, 4. Czyli mamy tak naprawdę mniejszą szansę na to, że będziemy pokarani, ale większą szansę na to, że nie pierdzielnie minimum rolki. Czyli overall jesteśmy na takim złotym środku, który i tak nie istnieje. Lepsze to niż 1-3. Osron. Zmiana specjalizacji. Zombie. Plus 4 ataku i obrony oraz umiejętność zjadanie zwłok. Gnijący zombie plus 4 punkty zdrowia i plus 2 ataku oraz obrony. Było coś o tym mówione. Coś mi się o uszy obiło, że taki pomysł kiedyś powstał. Szczerze? Przy inicjatywie zombiaków to zjadanie zwłok Może być trudne do zutylizowania, ale wbrew pozorom to jest coś, co naprawdę wydłuży gry, bo jak już się zombiak doczłapie do jakiegoś ciała, je wpierdzieli, to w cholerę ich wstanie. Zwróćcie uwagę, że z perspektywy pałkarasiów wy tego tak nie zauważacie, bo pałkaraś to jest te 115-120 HP per model, czyli wstaje ich 4. Ale w przypadku zombiaka to ich będzie wstawało ogromne ilości. To jest taka zdolność, która przy złym podejmowaniu decyzji względem zastawiania zwłok będzie miała ogromne znaczenie. Nekro na bardzo długie walki może z tym wytrzymać, bo zombiak z reguły jest tym takim, który ginie jako ostatni. A Combat Necro aktualnie całkiem dobrze sobie radzi, więc też ten drugi zombiak, ten biały, na te plus 4 PZ i 2 ataku obrony też sobie nieźle sobie poradzi. Ogólnie mocna zmiana na Orsona. Mógłbym powiedzieć, że Orsonik właśnie sobie wysoko skoczył. Markal plus 10 szkieletów. Tak jest. I to już jest koniec naszego patcha. Zespół Areny 3.0. Macie tutaj naszych zbrodniarzy wojennych. No i co możemy powiedzieć? Combat Necro nie jest problemem na pewno. Zobaczymy Combat Necrometę najprawdopodobniej na Ashan Arenie 4. No i co mogę wam powiedzieć? Dziękuję wam za oglądanie. Czy te zmiany nam przyniosą jakiś nowy porządek na Ashan Arenie? Cholera wie. A ja mam nadzieję, że wszyscy, którzy to oglądacie, zapisaliście się już na Ashan Arena 4, bądź po prostu dołączyliście na tawernę Ashanu i będziecie sprawdzali ten patch ze mną oraz innymi graczami. A ja się z wami żegnam i widzimy się kiedyś. Jebać krasnoludy. Pozdrawiam. Nara.